Program napędza marka Powerbank Energy Drink.
Mam nadzieję, że wszyscy z Państwa zostaniecie z nami.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul.
Na pewno miasto było zawsze z czarnym sportem i nadal będziemy, tak jak będziemy mogli wspierać, będziemy się starali to robić. I myślę, że wspólnie jakoś damy radę, żeby Start Gniezno wrócił do pierwszej ligi.
I think I saw angels just walk by. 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 There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my. There goes a There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. So.
No tak, faktycznie tak się złożyło, że od tego roku już jako gospodarz. No, przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim dobroczyńcom naszego klubu, sponsorom za uczestnictwo w sezonie 2022. Podsumowaliśmy ten sezon. Nie było może rewelacyjnie, ale najważniejsze to, że większość z firm, które z nami współpracowała, również podejmuje rękawice w sezonie 2023 i z ich pomocą będziemy chcieli jak najszybciej powrócić na areny pierwszoligowe.
Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.